W Ameryce. Natomiast od czterdziestej drugiej już zaczynają się teatry broadwayowskie. Co trzeba zrobić, żeby być teatrem broadwayowskim? Odpowiedź jest bardzo prosta. Trzeba, proszę Państwa, mieć scenę, a w zasadzie widownię, która pomieści minimum pięćset osób. Wszystkie inne widownie, które są mniejsze, mogą się nazywać teatra-, te-, teatrami off-Broadwayu.
Mój pies.
Off-Broadwayu, proszę Państwa.
Câlisse.
W związku z tym, e, niektórzy wyobrażają sobie, że Broadway to jest, e, dosłownie kawałek uliczki. A teraz spójrzcie Państwo w prawą stronę, przepiękne neony. Za chwilkę tam się Times Square znajduje, proszę Państwa. Zatem od tego momentu zaczynają się teatry broadwayowskie, kolejne uliczki, czterdziesta trzecia, czwarta, aż do czterdziestej dziewiątej. To właśnie tutaj znakomite musicale, proszę Państwa, codziennie o godzinie dziewiętnastej są wystawiane. W związku z tym, jeżeli ktoś jutro na przykład Upiór w operze, proszę, po prawej stronie. E, za chwilkę będzie przy czterdziestej dziewiątej, jeżeli dobrze pamiętam, Chicago. W związku z tym, e, tutaj bardzo proszę kolejne teatry, które zapraszają ze względu na to, że ta dzielnica znana jest właśnie z musicali. A tuż za nimi znajduje się Times Square, czyli takie skrzyżowanie, e, skrzyżowanie świata, jak to określają. My na Times Square będziemy, to jest bodajże To jest najbardziej, proszę Państwa, uczęszczane miejsce w Nowym Jorku, ale także najbardziej zatłoczone. Zatem tam rzeczywiście torebki trzeba blisko trzymać i siebie trzymać blisko mnie, proszę Państwa, tak żeby było wszystko w porządku. My ósmą aleją będziemy dzielnie jechać. Kierowca już tutaj, piana mu na twarzy wystąpiła, proszę Państwa, bo jeżdżenie autokarem po Nowym Jorku do najłatwiejszych i do najprzyjemniejszych na pewno nie należy, bo tutaj nie ma żadnych, e, przepisów. Tutaj każdy jeździ tak jak chce. Tak samo jak jutro będziemy, proszę Państwa, chodzić po Nowym Jorku, to pamiętajcie o Em, pamiętajcie Państwo, że taką zasadą w Nowym Jorku jest nieczekanie na czerwone światło. Po prostu idziemy na czerwonym świetle. Jeżeli nic nie jedzie po lewej, po prawej, to po prostu idziemy. No i teraz szczęście mamy. My mamy szczęście, ktoś ma nieszczęście, ponieważ wozy, wozy straży poz-, pożarnej, proszę Państwa, na, nam wyjechały. No i te charakterystyczne sygnały Straży Pożarnej, dlatego mówię, że nieszczęście dla kogoś, no bo pewnie jadą ratować kogoś, natomiast my możemy zobaczyć właśnie te takie pokazowe wozy strażackie tutaj nowojorskie i usłyszeć ten charakterystyczny sygnał, proszę Państwa. One także łatwego zadania nie mają, no bo muszą tymi drobnymi, tymi wąskimi uliczkami przedostać się pod wskazany adres, co jest na pewno wyzwaniem. Oprócz tego, proszę Państwa, tak jak wspomniałem, ósmą aleją będziemy jechać teraz do ronda Kolumba.
I tam przy rondzie Kolumba, proszę Państwa, będziemy mijać między innymi budynek Donalda Trumpa. Trump Tower. Bardzo często mnie Państwo dopytujecie, gdzie Trump Tower się znajduje. W zasadzie mamy trzy budynki Trumpa w Nowym Jorku, trzy Trump Tower. W związku z tym to nie jest jedno, nie jest jedno miejsce. My obok ronda Kolumba będziemy mogli zobaczyć jeden z tych budynków. A po drodze widzicie Państwo oczywiście jeszcze żółte taksówki. I tutaj z tymi żółtymi taksówkami także historia związana, kiedy powstały, skąd się wziął kolor żółty i ile tych taksówek jest w Nowym Jorku. Otóż taksówek jest dokładnie dwanaście tysięcy. Każda taksówka musi mieć licencję, musi mieć tak zwaną blachę i tymi blachami się, proszę Państwa, handluje. W związku z tym, żeby móc wykonywać zawód taksówkarza w Nowym Jorku, trzeba zakupić sobie taką blachę, ponieważ jeżeli ona nie jest dostępna normalnie w urzędzie, ponieważ wszystkie dwanaście tysięcy zostało wydanych, to krąży, to krążą na tak zwanym czarnym rynku i wtedy można sobie taką blachę normalnie kupić. Tylko że to już idzie w setki tysięcy, w dziesiątki tysięcy dolarów, żeby taką blachę mieć. dwanaście tysięcy żółtych taksówek jeździ ulicami Nowego Jorku, a wszystko wzięło się z lat dwudziestych mniej więcej, kiedy na ulicach pojawiało się coraz więcej samochodów, szczególnie Fordów, no bo jak żeby inaczej, ojczyzna przecież, to proszę Państwa kelnerzy, którzy zamawiali samochody, taksówki dla swoich gości, dla swoich konsumentów, tutaj nie wiedzieli, który z samochodów jadący ulicami Nowego Jorku, no podejrzewam, że nie było ich wtedy aż tak dużo, aż tak wiele, który mają zatrzymać. Zatem wystąpili z postulatem, żeby te taksówki miały jakiś charakterystyczny kolor, żeby łatwo można było je złapać. No i od tego momentu powstały żółte taksówki.